Mamy zakup parkomatu jednego. Czy teraz, jak nie przyjmiemy tej uchwały, to ten parkomat zostaje w budżecie? Dziękuję.
Proszę bardzo, pan burmistrz.
Nie ma żadnej sprzeczności, dlatego że i tak ta strefa, zwiększona strefa ma obowiązywać od maja przyszłego roku. W projekcie uchwały budżetu jest więcej, aniżeli tylko ten zakup tego jednego parkomatu, jest ich ponad 10. To ten jeden dodatkowy pojawił się w autopoprawce, także tutaj żadnego problemu i żadnej niezgodności nie ma.
Mam pytanie do pana burmistrza. O jaką ulicę chodzi? Bo nie wiem, tutaj słyszę, że chodzi o ulicę Laskowskiego. Czy to prawda? Czy...
Panie burmistrzu, proszę bardzo.
Tak, to prawda.
Proszę.
A to czemu, panie burmistrzu, ulica, na której pan mieszka, ma nie być objęta strefą parkowania?
Panie burmistrzu, proszę.
Bo nie było takiego pierwotnego pomysłu, żeby ona była objęta. Nie wiem dlaczego, bo nie było okazji, ten błąd okazał się, wypłynął na pół godziny przed sesją. Nie rozmawiałem z dyrektorem Zarządu Dróg Miejskich. Na pewno jak będzie okazja, to go zapytam, dlaczego, z jakiego powodu ona tam się znalazła, bo nie miała tam się znaleźć.
Dziękuję bardzo.
To ja jeszcze będę dopytywał. Panie burmistrzu, a dlaczego ona się nie miała tam znaleźć?
Dlatego, że nie było takiego planu, że miałaby się tam znaleźć. Od tego należy wyjść. Ja przypomnę panu, że w ogóle zmiana, jeśli chodzi o zakres, zasięg strefy płatnego postoju, to jest wynik petycji, którą złożyli mieszkańcy i zgody Rady na rozszerzenie strefy płatnego postoju. To znaczy był wniosek dotyczący ulicy Browarnej, a ja zaproponowałem tak, aby stanowiło to spójną całość również ulicę Konwiktorską i ulicę Lewickiego.
Lewickiego.
Natomiast w toku dyskusji jeszcze na ostatniej komisji padła propozycja z ust pana radnego Artura Gałacha, żeby rozszerzyć to o ulicę Ojców Pijarów.
Dziękuję.